Cześć moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Kolejny odcinek z cyklu Auto pod komputerem. Tym razem jest to Kodiaq, Skoda Kodiaq, rocznik 21. Przyjrzyjmy się mu tutaj. Korzystam z okazji, że mam takie auto do naprawy. O, ile błędów tu jest. Mnie interesuje błąd, który jest tutaj. Tym będę się dzisiaj skupiał z naprawy tego. Bo tutaj, moi drodzy, zaczniemy od tego sterownika. Mamy przedni, prawy, boczny czujnik parkowania, otwarcie lub zwarcie do masy. Tak. Film o naprawie tego tutaj tematu był lub będzie. To jest osobny temat, to zostawiamy. Był lub będzie film o tym, co tutaj się stało, nie? Natomiast no, przyjrzyjmy sobie coś inne rzeczy, o których jeszcze nic nie wiem. Platforma, słuchajcie, no, wszędzie jest 3Q0, 5Q0. Jest to platforma Octavii trójki, czy tam Golfa siódemki. Co tu jest? TPMS. Dobra. Kasuj. Tutaj co jest? No, takie sterowniki, zobaczcie. Lighty są. To sobie może zajrzymy. Telematics, backup, klapa elektryczna, radio. To nie wiem co to, zmiana pasa, fotele z pamięcią, kolumna z blokadą, bo to start, stop. Tralala, tutaj już normalnie. Co tu jest? Dobra, błędy. Auto pod komputerem. Kodiaq. 5Q0. Błędów brak. Aha, bo tutaj był ten TPMS. Dobra. Się rozpraszam. Tu. Autoryzacja ACC, autoryzacja dostępu i startu. Czyli to jest system KESSY. Funkcja ograniczona w związku z niewystarczającym napięciem. Kiedy to było? 116 500, a to auto ma 116 600. 100 km temu. O rany, jaka ramka zamrożona. Patrzcie, taka wielka. O, tutaj jest jakiś błąd. Tu jest jakiś błąd. Terminal 50, zwarcie do masy. Przy jakim przebiegu? Jest tu przebieg? O, a tu nie ma akurat przebiegu tego błędu. To głupio. Ale terminal 50, moi drodzy, to jest rozrusznik. To jest start rozrusznika, nie? Short to ground. No to jakieś tu coś z napięciami się działo. Skasuj. Samochód wyjedzie czysty. Dalej, klimatyzacja. Co klimatyzacji się nie podoba?
No taki przegląd pod kąpem, wiecie, jak ja to mówię, dla zdrowotności samochodu. Motor for front air distribution flap. Siłownik zacięty. No dobra, z kiedy? 116 0 900, no 600 km temu. Skasuj błąd i trzeba mu się przyjrzeć. Który? Klapa dystrybucji, czyli to jest klapa, która rozdziela nogi. <coughs> Przepraszam. <clears throat> Nogi na twarz i na szybę. To jest klapa dystrybucji tak zwana. Kody nie wracają, ale robimy od razu, będąc tutaj, robimy nastawy podstawowe flap, tak? Adopt door flap door, tu się to nazywa, nie? Czyli drzwiczki tych tam nawiewów. Go. No i czekamy, czekamy, czekamy. Słychać na module klimatyzacji, na panelu mrugają diody dwie na przemian i słychać po dźwięku tych, no po dźwięku szumu, jak te klapy się ruszają. No czekamy. Jedna bardzo mocno skrzypi. Finish it correctly. Kończymy. Błędy są? Nie, no jakieś jednorazowo ją przycięło, no ale jak widać nawet w nowych autach się to zdarza. A nie jak w pasku B6, gdzie wszystkie klapki pukają, nie? Czy w starej Octavii dwójce przedliftowej. Klimatronik. Parktronic, no to tu jest ten czujnik, to jest, mówię wam, osobny film był lub będzie. Gateway. Gateway? Co gateway? 3Q0 907 530G, jak w Octavii przed FL. Trójce. Prąd spoczynkowy zbyt wysoki. Przekroczono 116, 100, 600 km temu. Wtedy co tam te błędy były o napięciu? No to może coś tutaj się, słuchajcie, działo z akumulatorem. Napięcie 12 V, terminal 15 wyłączony. Trudno powiedzieć. Dobra, kasujemy, jak to się będzie powtarzać. No bo tu pewnie nikt nawet tego nie przyuważył w tym samochodzie. Dobra, i co to jest? Information. To jest system multimedialny radio. 5F. Antena for telefon electrical fail. 110 900. No to jest 5000 km temu, to jest styczeń. No może gdzieś coś zaczyna gnić na dachu. Albo coś. Nie wiem, jak to tu jest rozwiązane, nie będę się wymądrzał.
Może jak gdzieś coś podciekło zimą, przymarzło i się wzburzyło. No dobra. Szybka akcja była, nie? Nie ma tragedii. Wróciło? Antena wróciła? Tak. Co tutaj jest w kodowaniu takiego radia? Sound system. <clears throat> Monitorowanie anteny. Możemy, wiecie, takim półśrodkiem wyłączyć monitorowanie anteny. Jak jest? Telefon module dostępny, dostępny. Telefon, antena baseplate installed. Bluetooth, skin. Rozbudowane kodowanie, powiem wam. No dobra. No jest błąd z anteną. Jak tutaj nikomu to nic nie przeszkadza, to takie błędy, wiecie. Wymiana anteny, czy wiązki, czy czegoś, to prucie samochodu. Dobra, ale co chciałem zajrzeć? Chciałem zajrzeć w Telematics. Co to jest? To jest nawigacja, kompas, tak? Czy co to jest Telematics? Czy to jest ten telefon u góry? 5NA. Bo nie wiem, Telematics, coding. Co tutaj jest w kodowaniu, to będziemy wiedzieć od razu. Keypad, tak, to jest ten system dzwonienia. Że drzwi, że coś tam, to jest cały układ dotyczący tutaj tego head, to jak to w Audi się nazywa, head panel, czy coś takiego. Nie mam doświadczenia w tym, także też nie będę się tu wymądrzał. Jak ktoś opowie mi więcej o Telematicsie w komentarzu, to będę wdzięczny. Telematics, a co to są te lampy w tym Kodiaqu? Tak, jesteśmy pod kompem, to pod kompem, nie? Zajrzyjmy gdzieniegdzie. Zaraz autoskana sobie jego też zapiszę. Co tu jest w kodowaniu? Nie ma nic. W adaptacjach. Parametr, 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 coś tam. O, mało tu jest. A w blokach pomiarowych co jest? Time, highway light, side marker light, daytime running light. Ilość czasu, słuchajcie, na przykład ile się paliły. Fajne. Co tu dalej jest?
Current, tak? Można tutaj takie rzeczy sobie obejrzeć. Pokażcie mi to. Jak włączę jakieś światła, co to są? High side. Jakieś pozycje. Coś tego? Nie, nie działa. A tu, tu, tu coś działa? A tu i tu? No function, not used. Długie coś tego. No dobra, ale to słuchajcie, to są rzeczy ze światłami. No nie ma kodowania, więc nawet jakby co, to się człowiek tutaj nie pobawi. Czyli to są światła, to, no, a to? Multifunction mode, module, Multifunction module 30907 338. Do czego to jest? To jest jakaś klima? Light Control Module AFS Function Model Czujnik deszczu, zmierzchu, start, stop. Co to za moduł jest? Światła, światła jakie są? Rainline, dynamika FS, static. Więcej nic nie ma. FCM MQB Low. Jakie są adaptacje i czego? Coś do świateł to jest też. Między innymi. Start stopu i tak dalej. No jakiś kolejny moduł, który kurde wciskają do aut. Sound system. No tu dalej nic nie ma ciekawego. Do backup kamery nawet nie wchodzę, bo się rozkalibruje, kurde, od patrzenia ona. Klapa elektryczna. Dobra, a chciałem jeszcze coś w zegarach mu tu włączyć. Zakodujmy w zegarach, bo tu w tych zegarach można mieć ilość paliwa w baku, nie? Ile jest wolnego miejsca. Tak mi się wydaje. Coding. Coding, nie. No, przejedźmy tak. Test można włączyć. Ciekawe, czy się zrobi test. <clears throat> Line assist, not adaptive distance, headlight. Ten Kodiaq nie jest 4x4, nie? Time display, volume, speed, distance, ciach. I teraz tak, volume to be replenished. O, to jest opcja, która włącza nam ilość paliwa w zbiorniku do nalania. Nie? Ile jest puste, ile nam się zmieści benzyny lub ile spaliliśmy też od pełnego zbiornika. Dobra. To taki zostawię śladzik mały po sobie. Teraz robimy autoskan. Autoskan, moi drodzy, pokazywałem nieraz. Tu wybieramy sobie Skoda i znajdujemy Kodiaka. Kodiaq od 17. NS ma nazwę budy, nie? NS. Start. No i niech robi. Tutaj zapisuję, a my przenieśmy się tu na licznik. Zobaczymy, co tam słychać. No dobra, odpalmy. O, wskazóweczki zrobiły teścik. Elegancko. Lusterka to film z tego był lub będzie, z tego parkowania, naprawy. Ale zobaczmy. O, jest. Widzicie? Ile można zatankować? No, przykro mi, że to się tutaj nie nagra ładnie na tym wyświetlaczu. Ale dobra, no ale opcja ile można zatankować się włączyła. No dobra, to by było tyle, moi drodzy. No Kodiaq jak Kodiaq. O, tu ja. Jest. Dobra, pozdrawiam Was. Trzymajcie się, hej.